Cześć, siemanko, z tej strony Neirex. Dzisiaj ja wam pokażę, jak dodać jakąś ikonę emoji do pluginu Oraxen. Oczywiście wszystko wytłumaczę, co do czego, gdzie, jak, więc zacznijmy. Przygotowałem sobie na dzisiaj do odcinka takiego snowmana, bałwana, jak kto woli. Od razu wam powiem, że każda emotka musi być szesnaście na szesnaście, nawet wam pokażę, to jest szesnaście na szesnaście pikseli. No i co, jak już mamy taką emotkę sobie przygotowaną, to musimy ją wrzucić do serwera. Pewnie macie jakiś przygotowany serwer, localhost, dedyk, V P S, a co wy sobie tam macie. Więc no, potrzebujemy dwóch pluginów, dwóch pluginów, Oraxen i ProtocolLiba. No, Oraxen bez ProtocolLiba nie, no, nie uruchomi się po prostu, potrzebny. Więc no, jeżeli macie, jeżeli mamy już Oraxen na serwerze, na V P S czy na jakimś dedyku waszym, uruchamiamy sobie yy, plugins, folder plugins, Oraxen, pack, później sobie textures, default, no i tu mamy różne właśnie takie jakieś zdjęcia, ikonki, no takie, no w sumie ikonki, takie inne. Nas będzie mm, obchodzić czat. Oczywiście możecie sobie zrobić jaki chcecie ten mm, folder. Nie musi to być czat, może to być jakieś, nie wiem, ikonki, emotki, zdjęcia. Tylko no, po prostu możecie sobie zrobić to jak chcecie, ale po prostu ja będę robić to przy czat, bo już mamy to przygotowane tak naprawdę, więc no. Mamy tutaj już y, kilka gotowych takich y, tagów przez Oraxen przygotowanych, jakieś tam serduszko, które już mamy przygotowane, jakiś hero, king i te inne. No więc co, wrzucimy sobie tutaj y, swojego przyjaciela naszego i co, odpalimy sobie kolejny raz pliki. To sobie musimy zostawić, żeby pamiętać, co mamy plugins, Oraxen, tutaj emoji. No i co? W skrócie wam wytłumaczę, bo tu już jest przygotowana emotka przez Oraxen, żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda. To jest to właśnie serduszko. Więc tak, heart, no to to jest yy, nazwa tego, nazwa tej ikonki. My sobie tutaj na górze możemy ją ustalić jak chcemy. To jest dla nas tak naprawdę. Może to być jakieś, nie wiem, serduszko, bałwan. To od nas będzie zależeć. Tekstura, no to to jest yy, jakby no ścieżka do tekstury. Tu mamy właśnie serduszko tutaj, no to tutaj mamy taką ścieżkę. P dwa to jest, to jest tak naprawdę to nie ode mnie zależy. To od, zależy od was. Jak wy sobie to ustalicie, przygotujecie. Ja tu mam ustalone pod czat.
Ja tu ustawiam pod czat, no bo siódemka i ósemka tutaj najlepiej tak działa, bo się mieści tak ładnie w czacie. Wy sobie to możecie ustawić pod jakiegoś taba, scribearda, nie wiem, czat, rangi. Jak się z tym pobawicie, to możecie sobie zobaczyć, jak się tym czymś to się różni. Is emoji, no to to jest, tu mam właśnie nawet przygotowany, jak to wygląda. Jeżeli sobie to uruchomicie, włączycie, to będzie taka lista. Lista z taką właśnie serduszkiem na przykład. No i tu mamy ten cały placeholder tej emotki, czyli to jest to. Czyli jak napiszę na przykład takie serduszko na czacie, to ona się wyświetli ta emotka. A no permission pisze dlaczego? Dlatego, bo na przykład nie daliśmy dla jakiejś rangi yy, permisji. Permisji, no to to jest. Permisję sobie ustalam jaką chcemy, czyli na przykład oraxen kropka emoji kropka heart. Tylko tutaj sobie zmieniam na przykład nazwę na, będziemy na przykład robić bałwana, to ja sobie dam na przykład tam snowman. No i tak, no to placeholder, czyli no placeholder ja się tak nazywam, nie wiem, czy to w ogóle dobrze czytam, jeżeli no to sorka. Tak, tutaj sobie ustalamy ten cały placeholder, czyli po prostu co wpiszemy na czacie, żeby ta emotka się wyświetliła. Ja sobie tu, Oraxen tutaj ustawiło serduszko, my sobie ustawimy inne. Char, no to to jest char, to jakby to wytłumaczyć, po prostu na przykład jeżeli będziemy chcieć tą no, ikonkę ustawić na randze, no to będziemy używać to przez to, ten cały ten znak specjalny, który sobie też ustalimy. No to co, ja sobie to skopiuję. No i tak naprawdę teraz tylko musimy zmieniać. Czyli tak, zaczniemy sobie od tego, że to sobie już zamkniemy, żeby sobie to nie śmiecić i sobie odpalimy to. No i co w sumie? Nazwę sobie zmienimy na przykład na no, no. Ustawimy sobie tak, jak jest plik. Nie musi oczywiście, ale jeżeli możecie, to sobie taki ustawcie. Ścieżkę. No to każdy hosting powinien mieć moim zdaniem ścieżkę. Na samej górze powinniście mieć, no gdzieś ją na pewno macie. Szczerze trudno mi powiedzieć, gdzie ona jest, no bo to nie zależy ode mnie, tylko od yy, hosta. No i co? Localhost, no, powinien mieć jakiś yy, swój hosting, plugins, Oraxen, pack, textures i odtąd zaczynacie prowadzić swoją ścieżkę. No to ja ją mam w default chat. No i ja ją to, no i to jest prowadzone. Default chat i serce, ale my sobie ją zmienimy na snowmana.
No i tak naprawdę już ten cała, to całe jest już przekierowane do tego zdjęcia. Czyli tak naprawdę już jakby, no, mamy to skończone, ale niby nie, bo jeszcze musimy ustawić to. A to jest naprawdę bardzo ważne. I z emoji to jest po prostu no, ta lista, którą wam pokazywałem. Nie jest ona wymagają, nie jest ona wymagana, ale no, jeżeli chcecie sobie na prostu to ustawić, to sobie to ustawcie. Chat, placeholder. No to, to sobie ustawię na przykład, nie wiem, dam jakiś przykład. Możecie sobie naprawdę to jak chcecie ustawić. Nie wiem, ja sobie to ustawię, nie wiem, tak i tak, powiedzmy. Nie wiem czemu, ale po prostu. Permisję sobie nadamy, no, no, mamy. Coś takiego. Niestety Lucky Permsa nie mam pobranego na serwerze, dlatego wam nie pokażę, jak to działa. Ale jeżeli będziecie chcieli, to na przykład jakiegoś małego shortsa nagram, żeby to wam pokazać, albo nawet jakiś krótki filmik, jeżeli będziecie chcieli. Już żeby tak wytłumaczyć całe te opcje emotek. Ja to wam dzisiaj tak chcę po prostu szybko przetłumaczyć, jakby ktoś potrzebował, jak po prostu grać swoją emotkę na serwerze. No i co, mamy sobie tak ustawione, mamy ustawione permisję, no to teraz trzeba ustawić znak specjalny tej emotki. No to co, jeżeli siedzimy na, jeżeli macie system operacyjny Windowsa, no to po prostu sobie klikacie na klawiaturze Windows kropka, uruchamiamy się takie okienko, dajcie sobie symbole, no i macie taką całą tabelę symboli do koloru do wyboru. Oczywiście symbole nie mogą się powtarzać tutaj, no bo no, nie może się tak rozłączyć ze sobą, niestety, albo stety. No i teraz tak, no to sobie wybieramy na przykład, ja sobie wybiorę tą. No i mam sobie coś takiego. No i tak naprawdę swoją emotkę już mam gotową. Teraz sobie po prostu zapisuję, albo nie, tak ktoś woli, albo kontrol S, jak to woli tak naprawdę. Ja sobie to oczywiście skopiuję. O nie, to, to sobie skopiuję. No i teraz tak, yy, to sobie już mogę tak naprawdę wrócić do localhosta. No i uruchamiam swój serwer. Też jeżeli teraz pobrałem pierwszy raz swój plugin Oraxen, dlatego wam pokażę się taki błąd, który mi też się tutaj pokaże, dlatego wam też go wytłumaczę. O, to jest ten, dokładnie. Ten. Jeżeli nie umiecie angielskiego albo no, nie rozumiecie tego błędu, ja wam to szybko wytłumaczę. Plugin wam rekomenduję uruchomić takie dwie opcje w konfigu swojego silnika. To się chyba tylko uruchamia ten błąd, kiedy macie serwery z albo Purpur, albo Paper. Nie jestem pewien, tego wam nie powiem, ale mi się tak wydaje. Więc tak. Mm, Ja wam pokażę teraz, jak ten plugin, znaczy jak ten błąd ogarnąć, żebyście już go nie mieli. Więc no tak, uruchamiamy sobie znowu swoje pliki, wchodzimy sobie config. To nie jest żadny plugin, tylko po prostu w głównych plikach config, paper global, lub tam purple global, nie wiem, jak to wygląda na innych silnikach, ale po prostu powinniście mieć tutaj ścieżkę pokazaną, czyli in server folder, no to to jest mój localhost, config, paper global kropka M L. I teraz tak, gdy już to mamy, no to szukamy sobie block update disable note block updates. No i to jest tak, note block updates disable. No i sobie tutaj zmieniamy na true. Patrzymy sobie papers block updates disable triple updates. No i co? No to widzimy, że to jest ten. No i sobie też zmieniamy to na true. No i tak naprawdę błędy nam znikną. Sobie to teraz zapisujemy. Oczywiście możecie sobie kontrol S to zapisać, jak wolicie. To już mogę zamknąć. No i jak teraz sobie zatrzymuję, zatrzymam sobie serwer. No trzeba uruchomić ponownie. A sobie go włączę i jeszcze raz. No to już jak widzicie, tego błędu nie ma. Czyli no tak naprawdę błąd już zniknął. Czyli tak, no to teraz się tak, zalogujemy na Minecrafta. Pokażę wam, jak to wygląda. No i w sumie tyle. Tutaj sobie już testowałem. I tak, to tak. Mm, no, zobaczymy sobie na przykład teraz ten, to serce, które Oraxen już nam daje ogólnie. No to sobie dajemy tak. No i serce jest. To tak, jeżeli serce już mamy, no to możemy zrobić coś takiego nawet. To możemy już sobie zamknąć albo po prostu zminimalizować. No i sobie patrzymy tutaj. Czyli tak, mamy tego czarnego. Tu jest znak specjalny tego serca. Też wam pokażę, że działa normalnie. Od razu nam się pokazuje. Wysyła, wysyła. Też działa. Tutaj mamy tak, znak z bałwanka. To też wam pokażę, że normalnie działa. Jeśli sobie bierzemy na przykład to, kopiujemy. No i normalnie jak go wyślemy, to działa. Jest tam taki bałwanek, za chwilę wam pokażę w całości. No i bierzemy sobie ten znak specjalny. No i jak sobie to wkleimy znakiem specjalnym, to od razu się wkleja bałwan. Tutaj wam pokażę. Tylko niech się tutaj czyta na O B S-ie. Dobra. No i jak widzicie, mamy tego bałwanka w grze. Normalnie możemy sobie go wysłać i jest pięknie. No i co, można na przykład pisać siema, bałwan. I tyle tak naprawdę. Już dodaliśmy swoją emotkę. Jeżeli na przykład jeszcze Ci ciekawi, jak dodać tą emotkę na taba albo na różną, to możesz zostać, a jeżeli nie, no to już koniec. No i w sumie tyle.
No tak, teraz no, przejdziemy, jak dodać taką emotkę na swojego taba. Powiedzmy, że tam na przykład mam jakieś punkty, śnieżki albo śniegu, no i na przykład chcę taką emotkę mieć na tabie, no to sobie wchodzimy. To też zależy od waszego pluginu na tabie. Ja mam akurat taba od, od taba po prostu. No i sobie wchodzę w configa. No i sobie patrz tutaj. To mam swojego taba, czyli no tab, ping, no i tab kolejny, tak. Pusta, puste pole. No i co? Żeby dodać po prostu na taba, no to nie dodajemy sobie y, tym całym y, tym, gdzie już mam tutaj pokazać, nie to. Nie, pod, nie dodajemy tym placeholderem, ja to nazywam placeholder, nie wiem, czy to w ogóle dobrze mówię, ale no ja to nazywam po prostu placeholder. A tutaj mamy swój y, znak specjalny. No i dodajemy na taba znakiem specjalnym. Nie dodajemy placeholderem, bo to nie, bo nie, nie działa. Po prostu. No i co? Kopiujemy sobie ten znak specjalny. Znak specjalny właśnie do tego daję specjalnie, żeby na przykład dawać do jakichś tabów, do jakichś rang, do jakichś prefiksów, skywardów albo różnych takich opcji. Może do jakichś klanów, jak robicie, klany, no nie wiem, no jest dużo opcji, nie? No i po prostu sobie wklejemy ten znak specjalny. I teraz sobie wkleimy ten drugi. Tu mamy serce, wkleimy sobie bałwankę na dole. No i sobie zapisujemy plik. No i teraz tak naprawdę dajemy sobie o, al, tab, przepraszam. No i tak naprawdę już mamy swojego bałwana. Pewnie też się ciekawicie, czemu ten bałwan na dole jest taki zielony, bo tutaj, yy, tutaj jest pociągnięty kolor stąd, dlatego tutaj sobie po prostu damy F-kę. F-ka to jest w Minecrafcie kolor biały, jakby ktoś się pytał, jakby ktoś nie wiedział. I po prostu sobie dajemy tab, reload. No i już mamy pięknie, piękne emotki na tabie. No i co, no tak w sumie to tyle. Możecie się tak bawić z tymi emotkami, dodawać sobie. Normalnie jest tyle opcji po prostu do tego, że to się w głowie nie mieści. Możecie sobie dodawać jakieś swoje zrobione emotki, możecie sami robić, możecie kupywać emotki. Naprawdę, z tym możecie się dużo, dużo jest z tym zabawy. Więc no, ja wam dziękuję. Link do pluginów, czyli tych dwóch, co potrzebujecie, czyli Oraxen i yy, ProtocolLiba, daję wam w opisie, żebyście mogli sobie tam zobaczyć, zerknąć, pobrać. Discorda Oraxen też wam yy, podeślę w opisie, żebyście mogli sobie też obczaić. No i co? Jeżeli wam się podobał film, no to, no to bardzo bym podziękował za jakąś łapeczkę w górę, komentarz, jakąś propozycję w komentarzu. Jeżeli macie jakieś pytania lub jakieś propozycje, błędy, które wam wyskakują, możecie mi napisać w komentarzach i ja będę wam postarać się, będę się wam starać pomóc. No i co, no to w sumie tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, no i cześć.